Just thirty seconds left in the session.
No ryba, ty jesteś... Jezu, co tu się podziało?
Co tu się podziało?
Y, Ryba po prawej mnie próbował wyprzedzać generalnie, a Grzesiula chyba sobie z przodu uszkodził, ale nie jestem pewien.
Olej z mocy, o, wyspinował.
There has been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Jezu. Naprawdę, niesamowite był start. Ale na szczęście, że bez damage'u.
Który jesteś?
Co? Tylko jedną pozycję straciłem.
Ja trzeci z piątej.
To nice.
Biją się tu, Szanu.
Dwa.
Kurde, uważaj tam.
Oj, poleciał ktoś.
D R S, D R S now available.
Oj, się skasowali tam. Ma zrobić S C.
Okay, clear. There has been an incident on track resulting in loose debris.
Kurde, ale Warna chyba dostałem.
Nie ma S C!
Fortunately, marshals have managed to clear it up in time, and there are
Co?
Dwóch nie żyje.
no plans for a safety car right now.
W sensie... <laughs>
Jednak jest, ale V
V S C.
Okay, slow down, slow
S C.
Ale późno.
down. Your delta.
Ty, S C wyjechało! Ja myślałem, że jest V S C.
Tak, tak, jest S P, jest S P jeden.
Jezus!
No. Windows jest P jeden, nie?
Tak, tak.
Okej.
Ej, ale jaja. Widziałem, jak było V S C, ale to się zamieniło.
Okay. Jak y, Delta się pokazała.
Ale się zasałem, sorry.
O Jezu, co tu się dzieje?
Poszedł.
Green flag. Okay, the stewards have now enabled D R S. D R S is now online. Check your M F D for a new strategy option.
Okej. Ja pierdolę.
Guido Ersu nie ma.
Jestem downem znowu.
Coś, co, co, co ci co?
Yy, Ma wyspinował i przez to ja też wyspinowałem.
O Jezu.
Ja pierdzielę. Dobra, ale pizda.
Robuch ma pecha, to nawet nie są.
No, bez kitu.
Wycofał się w boksie. Co?
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
To chyba jest przez Czerwiego.
Just be careful.
A w trzy czerwi jedzie.
Tak, bo jest... Yy, Walpin.
Okej.
Yy, ja zjeżdżam chyba, szczerze. Ty też? To, bo jest
Kurde, jak Guido zjedzie, to ja zjadę.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Ja ci powiem, jak zjadę. Ta. Zjeżdżam.
Virtual safety car is ending.
Bo albo
Maintain
Nie zjeżdżam, nie, z nie
ja jadę.
for the green flag.
zjeżdżam.
V S C ending. Wait for green.
Nie zjechałem. Za szybko.
Green flag. Caution, caution.
Uważaj na bota, Klofho.
Oj, się wydzbanił ktoś. Dwa w stronę. Dajcie S C.
Oj, Fankę z jakimś błędem.
Że odjeżdża jego. Guido będzie miał trafik teraz powoli.
Jeszcze bym wytrzymał jedno kółko na tych medach, ale nie, nie czułem potrzeby.
Go, exit now. We're racing on the exit.
Kurde, no, Guido mocno odjechał. Guido z karą, zarąbi się.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Yy, McLaren się wywalił jakiś.
No overtaking through the yellow flags.
Przed tobą.
Widzę, widzę, widzę wszystko. Bojami. Astro polecił. Tak samo jak Wojtek kółko temu.
Okay, clear.
Ale ma farta, Guido strasznego. Wszyscy, co na medach są odwrócone i wszyscy mu dali D R S-a, nie? Po kolei tak mu każdy dawał. Alak, nie rozwalaj się.
Ja pierdzielę, S C będzie jak
Alak!
At the end of this lap, there's been an incident resulting in loss of debris.
nic. <laughs> Ja pierdzielę.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for
Softy, softy. Chyba.
Alak, naprawdę.
a safety car right now.
Ty zjechałeś?
No zjechałem, zjechałem.
A on też przed tobą?
Tak, on ma karę.
To zajebiście w sumie dla nas.
Ja i tak bym graczy go dogonił, ale T S C trochę komplikuje w ogóle
Bo za...
Go, go, go.
życie.
Może za tą fanki dojedzie.
Tyres.
Ej, o ile można przekroczyć linię jakby?
Jezus, jak na styk.
Tylko jak będzie jakoś jechać.
Ja ci powiem.
Dobra.
Jedzie.
Okay, clear.
Nice.
Kurde, nie zrobiłem fast lapa, ale trudno. Jest wygrany wyścig.
Piąty.
Zarąbiście, jeden pięć, super.
Och, dało się dwa kółka, jedno, dwa i bym mógł być nawet P cztery, bo już Stuzika miał za, przed sobą.
Ach.
I Szana nawet. Więc nice.
Funkej dziewiąty, ja cię kręcę, Olej boss bez punktów.
Uuu. Chyba naj, no to, no, ta, najwięcej punktów zdobyliśmy na luzie. Więc do, dobry wyścig na przełamanie w końcu.
Zarąbiście. Bardzo dobry wyścig dla Red Bulla, chłopie, dla Red Bulla.
A.